W sobotę na strzelnicy myśliwskiej Krutla uroczyście poświęcono podczas mszy świętej sztandar i dom Bractwa Kurkowego.
Poświęcić Bogu najpierw ten budynek, aby przez ten akt poświęcenia nasza praca, nasz wysiłek, nasze spotkania miały głębszy wymiar i głębszy sens. Dlatego witając wszystkich bardzo serdecznie, cieszę się, że dana mi jest ta łaska, ten zaszczyt, że mogę tutaj tę mszę świętą odprawiać jako proboszcz parafii obrzańskiej i że mogę ten budynek Bractwa Kurkowego poświęcić.
7 października Kurkowe Bractwo Strzeleckie w Wolsztynie obchodziło wielką uroczystość. Tego dnia nastąpiło uroczyste poświęcenie Domu Bractwa oraz sztandaru. Dom Bractwa powstał w niespełna 7 miesięcy. Pracowano przy jego powstaniu wiosenne słoty i zimno, pracowano w upalne dni lata, a kończono jego realizację w chłodne początki jesieni. Uroczyste poświęcenie sztandaru i Domu Bractwa, połączone z polową mszą świętą, miało nastąpić o godzinie 17:30. Już jednak o godzinie 16 prawie wszyscy członkowie bractwa byli obecni na strzelnicy. Można ich było rozpoznać po pięknych galowych strojach. Około godziny 17 zaczęli zjeżdżać się zaproszeni goście. Przybył poseł na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej pan Andrzej Brachmański. Następnie wspólnie przyjechali prowadzący mszę świętą ojciec Stanisław Wódz, proboszcz z Obry oraz ojciec zakonu Wyższego Seminarium Duchownego z Obry. Dołączył do nich ksiądz dziekan Piotr Markiewicz z Wolsztyna. Przybyli zaprzyjaźnieni z Bractwem Wolsztyńskim bracia ze Śmigla oraz Opalenicy. Przywieźli tu swe sztandary, aby uczcić naszą uroczystość. Zaszczycił nas również swą obecnością łowczy wojewódzki pan Przemysław Niedźwiedziński. Przybyli przedstawiciele Koła Łowieckiego Diana w Wolsztynie. Zaszczycili nas również swoją obecnością mieszkańcy Obry i Wolsztyna. Przy zapadającym zmroku w blasku reflektorów rozpoczęła się uroczyście msza święta.
Ksiądz proboszcz Stanisław Wódz poświęcił najpierw ołtarz oraz budynek bractwa. W poczcie sztandarowym honory pełnili bracia Wojciech Baranowski, Andrzej Pulikowski i Jan Furmaniak. Sztandar do poświęcenia pocztowi przekazał król kurkowy Bogdan Koęzowski. Po uroczystej mszy zaproszono wszystkich do nowego budynku na wspólny poczęstunek.
Kurkowego i spraw, aby wszyscy, których ten znak jednoczy, stali się wspólnotą pokoju i stałej gotowości do niesienia pomocy innym. Za przyczyną Maryi Niepokalanej, patronki naszego miasta Wolsztyna, za przyczyną świętego Huberta, udziel wszystkim pomocy, którzy Cię wzywają, i zachowaj od wszelkich niebezpieczeństw. Prosimy Cię o to przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Wokół wielu winnych gron pochodzi, jak ten chleb, co złączył złote ziarna, tak niech miłość złączy nas ofiarna. Jak ten kielich łączy kropel wiele, tak nas Chryste w swoim złącz Kościele. Jak ten chleb, co złączy złote ziarna, tak niech miłość złączy nas ofiarna. Jak ten kielich łączy kropel wiele, tak nas Chryste w swoim złącz Kościele.
Kościoła podarować, żebyście mogli na ścianie powiesić i upamiętnić dzień dzisiejszy otwarcia tego domu. Serdecznie dziękujemy Wam za wybudowanie tego. Prosimy o współpracę i wszystkiego najlepszego.
Tu jest też wodna.
Chyba że panie są.